Witam w kolejnym wydaniu War Thunder News. Nie przedłużając, widzicie dzisiejsze tematy na ekranie, a ja zacznę dzisiaj od tego, jak zdobyć brata Katiuszę, czyli Andriusza w War Thunder. Zapraszam do oglądania. Andriusza będzie do zdobycia pomiędzy dniami dziesiątego maja a dwudziestym drugim maja. Zdobycie jej będzie dosyć proste. Będzie to typowy event na punkty, czyli będą kolejne etapy dziesiątego, dwunastego, czternastego, szesnastego, osiemnastego i dwudziestego maja, które za wbicie trzydziestu pięciu tysięcy punktów misji, czyli po prostu punktów, y, które dostajecie za każde zadanie, grając pojazdami trzeciej ery lub wyższej lub pojazdami z innych wydarzeń o niższych B R erach, możecie dostać Andriuszę w W T K U. Jeżeli wykonacie sześć etapów, ta, y, właśnie na zdobywanie co dwa dni trzydziestu pięciu tysięcy punktów, Andriusza będzie na waszym koncie. Nie będę omawiał statystyk tego pojazdu, bo zostawię wam link w opisie, żebyście mogli sobie w-, na własną rękę odpalić Andriuszę w W T. Jedyne co wspomnę, że pomiędzy sześcioma etapami do zdobycia Andriuszy będą też inne nagrody, w tym dekal z numerem taktycznym, czy po prostu rejestracją Andriuszy, którą widzicie w grze za wykonanie pierwszego etapu, a pomiędzy drugim a piątym etapem otrzymujecie jedną z tych nagród, które właśnie widzicie na ekranie. Oczywiście, jeżeli chcecie śledzić postęp eventu, wchodzicie w profil, osiągnięcia i tu powinna się pojawić zakładka z gdzie będziecie mogli sobie oznaczyć do ulubionych, jak tutaj postęp eventu związany z Andriuszem. Jeżeli chcecie śledzić progres, klikacie do ulubionych i macie tutaj w ulubionych osiągnięciach y, przypominajkę, jak wam idzie. Przy okazji w ramach eventu na Andriusze wracają scam skrzynki za srebrne lwy. Zasady chyba już znacie, wydajecie sześćdziesiąt tysięcy srebra, dostajecie nic. Z taką notką, że jest mała szansa nawet na zdobycie Sturmtigera. Ale nie gadajmy tutaj o hazardzie, przejdźmy do kolejnych newsów. Zapowiedziano dodanie dwóch pojazdów do gry War Thunder. Jeden w pełni zapowiedziano, drugi zasugerowano, że może zostać dodany. A dokładnie mowa, w pełni zapowiedziany pojazd to samolot B F dwa C jeden Goshawk. Będzie to nowy amerykański samolot rezerwowy dla drzewka amerykańskiego, więc nie ma co zbytnio o nim rozgadywać się, każdy go otrzyma i tyle, będzie po prostu nową rezerwą. Drugi zasugerowany, że zostanie dodany pojazd do War Thunder jest ciekawszy, bo na rosyjskim portalu WKontakte pojawił się taki post. Można to nazwać teaser, że zostanie dodany pojazd B T R, bo w kolejnym poście pokazano, że chodzi właśnie o pojazd B T R. Tylko post bardzo szybko znikł. Gaijin poinformował, że post znikł, bo polityczne komentarze. Więc tak, aktualna jest sytuacja, że pokazano B T R-a, usunięto post o zasugerowaniu, że B T R może zostać dodany do gry i w sumie tyle. Jak coś. Nie jest to na pewno stuprocentowa informacja, że zostanie dodany B T R, bo sam model B T R-a wygląda jak model, który został postawiony na stronce RenderHub, więc to nawet nie wygląda jak model faktycznie zrobiony przez Gaijina, tylko jak właśnie render z stronki internetowej. Napiszcie w komentarzach, czy będzie ten B T R, czy nie, bo to jest takie niepewne dosyć.
Kolejnym newsem jest to, że jak co maj, z okazji, z okazji tego, że w maju zakończyła się druga wojna światowa w Europie, oczywiście ósmego maja obchodzimy to święto w Europie, jak cywilizowani ludzie, w sklepie Gaijin są zniżki. Zniżki polegają na tym, że macie przede wszystkim pakiety pojazdów Track of Victory, Wings of Victory z pakietami, które z-, są do zdobycia typowo właśnie z okazji majowych wyprzedaży, pełny pakiet Weapons of Victory i jak widzicie też są zniżki na, e, top tierowe pojazdy za minus pięćdziesiąt procent. Zniżki trwają od wczoraj, piątego maja do dwunastego maja rano się zakończą, więc macie czas na namysł. Grind się nie kończy, bo oto i War Thunder Mobile wyszedł w formacie o-, Open Bety. Możecie już tą grę pobierać i grać od nowa, bo War Thunder Mobile, jak tu już omawiałem w moim osobnym filmie, od, jeszcze z alfy, po turecku jak była. Gra już jest po angielsku jak coś. Gra jest osobno pełni tytułem, który na przykład posiada takie rzeczy jak łodzie podwodne, czy niektóre pojazdy, okręty, których jeszcze nie mamy w wersji pecetowej. Jeżeli chcecie pograć troszeczkę innego W T K na telefonie, możecie już go pobierać i grać za darmo. Można używać kont z peceta jak coś, tylko oczywiście progres jest od zera, bo to jest całkowita inna gra. I na koniec War Thunder News omówię nadchodzące zmiany w ekonomii gry i balansie, które jeszcze nie są finalne, więc od tego co teraz mówię mogą się zmienić. Przede wszystkim zmiany w kosztach napraw, które pominę, zostawię w link w opisie, dzięki którym będziecie mogli sobie je na spokojnie poczytać i sprawdzić, jak się zmienią koszty napraw. Przejdźmy do ważniejszej rzeczy, którą bardziej odczujecie, a dokładnie roszady w drzewku badań, głównie na małych erach. Zmiany w drzewku będą takie. M trzy A jeden amerykański zostanie wywalony z zakładki. Czeskie Panzer trzydzieści pięć i trzydzieści osiem zostaną przesunięte na lewą stronę drzewka, a Sturmpanzer i Panzerjager jeden i dwieście pięćdziesiąt jeden dziewięć zostaną wywalone na prawą stronę drzewka. Panzer cztery C zostanie wywalony na początek drzewka. Panzer dwa F zostanie w-, wyrzucony z folderu. Rosyjski T dwadzieścia osiem zostanie przeniesiony na pierwszą erę. Ratel i G sześć zostaną podmienione miejscami i zarazem też erami. Szwedzkie S P J F M i C V czterdzieści trzy, pierwszy z czterdziestego trzeciego, zostaną podmienione miejscami. Chiński P T L zero dwa zostanie przeniesiony na szóstą erę na pozycji po pojeździe C M dwadzieścia pięć. W środkowej linii japońskich samolotów zro-, zostanie zrobiona roszada, nie będę jej dokładnie omawiał. Japońskie samoloty B sześć N i D cztery Y zostaną odczepione od folderów i przeniesione na pozycję wcześniejszą w drzewku badań. Samolot K osiem K dwa zostanie przydzielony na koniec drugiej ery.
Szwedzkie samoloty T osiemnaście z czwartej ery zostaną podmienione kolejnością i przeniesione na trzecią erę. Z innych zmian ekonomiczno-balansowych to będą delikatne zmiany w kosztach kupna i kosztach ilości wymaganego expa dywizjonowego w pojazdach dywizjonowych. Nie będą to wielkie zmiany, głównie odbije się to na okręcie S K R siedem, który będzie cięższy do zdobycia, znacznie cięższy do zdobycia. Gaijin bardzo utrudni teraz zdobycie tego pojazdu, więc zdobywajcie go zanim, póki możecie, jeżeli tam brakuje wam niewiele. I Gaijin poinformował, że darmowe czasy naprawiania pojazdów, bo jest taka funkcja, jakby ktoś nie wiedział, zostaną uwzględnione według ery jakiegoś pojazdu, więc zostanie po prostu to ujednolicone. Nie wiadomo, jak bardzo zostanie to ujednolicone, czy na plus, czy na minus, ale Gaijin powiedział, że zostanie to zmienione. I co widzowie? Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że takie W T Newsy wam się podobały. Napiszcie, co sądzicie o nowościach i zmianach. I co, widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!